Cześć, tu kapitan Lisowski. Wygląda na to, że zaczynamy żyć w kraju, który żywcem przypomina zdecydowanie barejowskie czasy PRL-u. Co chwilę kolejna informacja o jakimś nowym, niespodziewanym braku. I to takim, który nawet za czasów PRL-u się nie zdarzał. Otóż w związku z tym, że wysokie ceny gazu ziemnego wykorzystywanego przez wiele firm z branży chemii niestety są tak wysokie, że wstrzymują na przykład produkcję różnego rodzaju półproduktów i produktów oraz nawozów, to zmniejszają co? Produkcję CO2, zwykłego dwutlenku węgla, pakowanego w butle, używanego do czego? Używanego do czynienia napojów gazowanymi. Dotyczy to napojów słodkich, napojów takich jak piwo. Będzie ciekawie. Za chwilę się okaże, że był run na cukier, będzie teraz run na gazowane napoje. Hello!